Dzień dobry Wam. Jak tam? Dobra, e, kolejny temat. Jest bardzo trudno dla mnie, kiedy ja robię filmik sam, bo normalnie to jest uzupełniamy razem, ale ja jestem bardzo trudno na temat, na jeden temat. U mnie to jest skok na skok na skok. I ja myślę bardzo szybko i według mnie to jest normalnie, ale na innych ludzi to nie jest normalnie. Dobra, co na jedzenie? E, to zależy, ile pracy ja mam, jakie temperatura jest e, na zewnątrz, wewnątrz, e, czy jest słońce, czy nie jest słońce i tak dalej, i tak dalej. Ale ja jestem mięsożerna i teraz jest prawie trzy lata. Jestem mięsożerna i sześć lat ja nie mywam moje włosy. Ani kropelki woda, zero. To znaczy um, hmm, hmm, zero kupiony shampoo, zero conditioner, zero wody używane. To znaczy, ja jestem bardzo, bardzo tania na ten rzeczy. Woda kosztowna? Tak, bo wszystko zależy od wody. E, a do temat jedzenia. Kto mówi, my musimy mieć każdy dzień o godzinie szósta, ósma, dziesiąta, dwunasta i wiem co, jakie godzina musimy mieć jedzenia. Ja jem raz dziennie. Jeszcze raz, to zależy również na praca. Ilość i jaka waga ja mam na pracę. Albo to jest ciężka praca, czy nie. Albo to jest chodząca praca i tak dalej, i tak dalej. Ale o co mi chodzi dzisiaj na temat jedzenia? Jeden rzecz. Bardzo dużo ludzi w ogóle nie myślają. Zwierzęta, które żyją w lesie, oni nie myślają o jedzeniu. Oni żyją w tym moment i nie pięć minut temu, albo pięć minut do przodu, albo oni myślają o jutro, co oni muszą jeść na jedzenie. Nie, zwierzęta w lesie mają lepsze niż my ludzie. Ale e, kiedy ja zobaczę Lato, zima. Ludzie jedzą każdy dzień na tak samo czas. Zwierzęta nie. Zwierzęta żyje przez słońce, przez księżyca i tak dalej, i tak dalej. A to znaczy, e, teraz e, mamy listopad i ja skończę jedzenia, jedzenia około godziny szesnasta, maksymalnie szesnasta piętnaście. Później ja nie jem. Są też ludzie, którzy mówią, ale nie wolno jeść jedzenia później godzina szósta, ósma albo dziesiąta. Halo? Kto robi tę regułę? Ja słucham na moje ciało. Kiedy ja nie chcę jeść jedzenia, jedzenia e, w listopad, kiedy jest ciemno od, od godziny szesnastej, po co ja muszę czekam aż do godziny osiemnasta albo dziewiętnasta? Myślę. I ile razy wy potrzebujecie jedzenia? To zależy na wasze bakterie, które dyryguje wam. A teraz musimy mieć coś o to, o coś o to, albo coś o to. E, było również jeszcze jedno pytanie, to też jest od jedzenia. Jakie jedzenie jest zdrowe? No to nie jest trudno dla mnie, bo dla mnie pasuje tryb żyć, styl mięsożerny. To jest dobre na mojego ciała, mojego ciała. Są ludzie, którzy w ogóle nie chcą akceptować, ja robię to. I wiecie to, co ja to mam na moje cztery literki. Jest moje ciało. Moje ciało nie jest wasze ciało. Moja historia nie jest wasza historia. Ja wiem, co jest dobre na moje ciało. Ja wiem, co jest dobre na innych ludzi, ale inni ludzie nie chcą słuchają na ten rzeczy, które ja mówię, albo które mój mąż mówi. Nie, bo to są ten ludzie, którzy cały czas narzekają, oni mają takie problemy, takie problemy, takie problemy. E, albo oni mówią, a to ja nie umiem, ja nie umiem żyć bez ziemniaki, ja nie umiem żyć bez e, chleb.
I wiem, co jeszcze. I wiecie co? To nie jest mój problem. Są bardzo dużo ludzi, którzy są na styl mięsożerny. Oni czują dobrze, oni mają energię, oni mają ruch, robią praca, praca i praca, też sportowcy i tak dalej. I po co ten ludzi musiał będzie zmieniany na ten inny styl życia, który oni miał, bo to jest normalność. Dzisiejszy czas jest normalność większość, jak, gdzieś, jak sześćdziesiąt procent ludzi mają za duże waga, za duże kila na wagę. Oni mają takie problemy na zdrowie, taki, taki i taki. I to są ten ludzie, którzy e, pisają do nas i również zadzwonią do nas. E, co ja muszę robić, kiedy ja mam ten problem, ten problem i ten problem. Jest tylko, na moje oczy jest, są parę opcji. Ale ja wiem, ten ludzi nie chcą wie o tym, bo oni wiedzą lepsze i oni preferują idę do lekarza. Dobra, to jest ich wybór. I to jest dobre do lekarza i to jest jeszcze lepsze do szpitalów. Ja jestem bardzo zła mm, pacjent. A czy wy wiecie w ogóle, gdzie słowo pacjent przyjdzie, to jest od łacińskiej. Patience, geduld. A, przepraszam, cierpliwość jest ten słowo. To jest naprawdę słowo um, pacjent. Musisz mieć cierpliwość. Dobra, kiedy ja nie dbam o moje zdrowie, ja muszę mieć później, kiedy jestem taki stara baba, która nie umie chodzić, która e, co ludzie pisają? A, ja mówię polskiego na kaleka, albo coś takiego. Ale wiecie co? Później ten ludzie, którzy narzekają na polskiego język, Oni chodzą jak um, kaczka. Oni są kaleka, bo oni mają nowe, nowe biodra. Po co oni potrzebują nowe biodra? Jest tak proste. Zostaw ten węglowodany, ten ciastko i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest wasz wybór. Kiedy wy, kiedy wy, wiesz, kiedy wy jesteście jeszcze młody, wy nie macie takiej cierpliwości i wy nie pilnujecie wasze zdrowie w dzisiejszych czasach, później, kiedy wy jesteście starsi, wy potrzebujecie bardzo dużo cierpliwości. Mm. Też do lekarzy, też do innych ludzi. I chyba później inni ludzie nie są, nie chcą mieć daj was jeszcze energia, bo wszystko jest mówione. Cała historia widzimy tak samo syf. Kiedy wy jesteście jeszcze na śpiące, dobra, jedz dalej węglowodany, cukierki, ciastko, ziemniaki, bulwy, pery i tak dalej, i tak dalej, czekoladę. E, to jest wasz wybór, to jest wasze ciało, to nie jest mój ciało. Ja dbam o moje ciało. I kiedy e, ja nie dbam, ja wiem, co, jakie problemy miałam. Czy ja chcę ten problem z powrotem? Nie. To jest również, ja nie chcę słuchać na ten ludzi, który dyktuje nam taki i taki i taki godzina musimy mieć e, jedzenia, później taki, taki i taki godzina musimy mieć e, taki mały kawałek. E, ja nie mówię nazwa o tej rzeczy. Ja jestem szef mojego ciała, jestem szef mojego myślenia. I na kto ja mam zaufanie, to jest również tylko mój zaufanie na ten, ten i ten. I są bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy myślają, oni mogą mieć zaufanie na innych ludzi. Nie śladujcie mnie, nie imitujcie, tylko słuchaj z waszego ciała, co jest dobrze dla was. Ja wiem doskonale, słodkie rzeczy, czuję dobrze, ale to jest tylko na moment, bo to jest emocjonalność na jedzenia. Dobra, co wy robicie na tę informację, którą już mówiłam?
To nie jest coś dla mnie, to jest wasz wybór. I jeszcze raz, e, kiedy zaraz e, jest ciemno, mamy ciemność od godziny trzecia e, w popołudniu, to znaczy od ten moment jest mój ostatni jedzenia. To znaczy do następnego dnia około trzecia. I reszta ja nie jem. Dobra, tyle na dziś. Do następnego razu. Pa.